Marek Rogalski, ogniomistrz w jednostce ratowniczo-gaśniczej w Błoniu, niedaleko Warszawy. Podczas urlopu nad rzeką Wkrą ruszył na pomoc mężczyźnie, który z dzieckiem na rękach wpadł w wir rzeki. Ojciec, chcąc ratować malucha, rzucił go w kierunku pana Marka, a ten wyciągnął dziecko z wody i przekazał osobom z utworzonego łańcucha życia. Następnie pomógł mężczyźnie, którego udało się bezpiecznie doprowadzić do brzegu.
To była szybka decyzja, to nie było takie zastanawianie się, pomóc czy nie pomóc. To po prostu był impuls. I to było takie dla mnie to było takie bohaterskie.
Jeżeli trzeba coś pomóc, to on jest zawsze pierwszy, bezinteresowny, nie potrzebuje, żeby ktoś zauważył to, co robi.
Jest postrzegany w gronie kolegów jako takie oparcie.
Nie ulega adrenalinie takiej, która jest, powiedzmy, złym jakimś takim elementem przy naszych zdarzeniach. Szybko podejmuje decyzje.
Można mu zawsze każdą czynność powierzyć. Zostanie to wykonane z maksymalną możliwą starannością, bezpieczeństwem.
Marek dał się poznać jako strażak, który jest na służbie nie tylko w Straży Pożarnej, ale również pełni tą służbę poza komendą.
Po prostu jest dobrym człowiekiem.
Społeczeństwo nasze teraz woli filmować to, co się dzieje wokół, aniżeli wyciągnąć pomocną dłoń.
Trzeba zauważyć, że my, działając tutaj jako strażacy, zawsze mamy wsparcie. On był sam, a mimo to to zrobił. Narażał swoje życie.